Dzień dobry, kochani, z tej strony Lavender Music Heart. I dzisiaj będę Was uczyć na moim przykładzie pisania, jak zostać najlepszym pisarzem. Ja jestem początkującą pisarką i muzykiem. Dopiero się staram, żeby mieć pracę, ale przejdźmy do rzeczy. Piszę od 14 lat, a mam 23 lata. Czyli piszę już 10 lat, a to dużo czasu. No i tak, jak zostać pisarzem? Na początku, gdy miałam 14 lat, napisałam pierwszą piosenkę, ale to bardzo długo mi zajęło. Napisanie pierwszej piosenki zajmie ci około od jakieś 2 tygodnie. Więc gdy poświęcisz coraz więcej czasu na naukę, codziennie będziesz się uczyć, będziesz coraz lepsza lub lepszy. Ja od początku nie kochałam pisania. Przyznam się Wam, że od zawsze kochałam muzykę. Ale pisanie to jakoś, gdy byłam mniejsza, mnie tak nie interesowało. Minęło jakieś 8 lat, zanim pokochałam pisanie całym sercem i to jest moja miłość, tak jak muzykę. Czyli dajcie sobie czas, a to przyjdzie. No i oczywiście im więcej czasu poświęcicie na pisanie, tym w krótszym czasie będziecie pisać. Na przykład zajmie Wam napisanie takiej długiej piosenki z 5-15 minut, godzinę, zależy jaka jest na długość. Napiszecie jakieś 3 piosenki na dzień, albo nawet więcej. Czyli to zależy od czasu. Wtedy nabieramy wprawy i jest nam łatwiej. Ja bym tutaj polecała, żeby zostać najlepszym pisarzem, no to kochani, róbcie to, co kochacie, bo ja robię to, co kocham. Musicie szczerze kochać pisanie, żeby być w tym dobrzy. Najlepiej, gdybyście wyrażali swoje uczucia, tak jak ja, przez pisanie. Na przykład stało się coś smutnego, złego, dobrego, szczęśliwego, kochacie kogoś i tak dalej. Wyrażajcie wszystkie swoje uczucia, po prostu to, co czujecie w sercu. Trzeba o tym napisać, wyrażać to w słowach i tak zostanie się dobrym pisarzem.
I od roku uczę się śpiewania. Mój głos jeszcze jest brzydki, ja o tym wiem, ale ja dopiero zaczynam, więc nie hejtujcie mnie, bo potrzebuję dużo czasu po prostu i ja się nauczę. Jeżeli chodzi o śpiewanie, to ja polecam Wam codziennie, jeżeli macie brzydki głos jak ja, no to polecam Wam codziennie, jak najdłużej, najwięcej śpiewać gatunek muzyki taki, jaki Wy lubicie, żeby Wam się to fajnie śpiewało, z uczuciem. No to starajcie się naśladować głos piosenkarza, piosenkarki. Śpiewajcie wysokim i niskim głosem, wyższym, niższym. Próbujcie, naprawdę warto. Czasem, nawet często będzie Was bardzo gardło bolało. Będziecie chorzy, będzie Was bardzo gardło bolało, będzie trzeba brać leki. Ja z tym wiele, wiele miałam problemów. Dużo razy mnie gardło bolało, więc no. Polecam tak śpiewać około ile możesz, z 3-4 piosenki na dzień, z 15 minut, godzinę. Ile jak najwięcej, ale to zależy, ile macie czasu. I oczywiście kluczem do sukcesu jest szczerze kochać muzykę, śpiewanie, pisanie. Więc teraz, kochani, wiecie, jak zostać pisarzem. Do widzenia. Myślę, że Wam pomogłam.